Dzisiaj przygotujemy kaszę kuskus. To jest błyskawiczna kasza z pszenicy durum. Odmierzę, w zależności od liczby osób, ja odmierzę 1,5 szklanki tej kaszy na dwie osoby.
Na dwie osoby?
Szklanka.
No w sumie to ci wszystko pójdzie. Nie wiem, po co to zostawiać.
Dobra, prawie dwie szklanki.
No tyle jest. Prawie dwie szklanki.
I ją się zalewa gorącą, osoloną wodą. I w stosunku 1 do 1. To jest, czyli odmierzymy tutaj.
Szklanka i tyle, jak jeden do jednego, tak.
Wezmę mniejszy garczek.
No to mniejszy garczek.
Szklanka. I 3/4 gdzieś tam było.
Mhm, tyle. Trzeba osolić.
I trzeba teraz osolić.
Dlatego jest do garnka.
No gdzieś tak na oko każdy sobie musi. Ja tutaj na czubeczku takiej bardzo malutkiej łyżeczki
Czyli tak mniejsze pół łyżeczki płaskie.
pomieszam, żeby się rozpuściła ta sól. I zalewam naszą kaszę. I teraz 5 minut musi postać.
A nie mieszasz? Coś tam wpadło.
Coś tam jest. W kaszy musiało być.
Kasz, no ale to trudno zawsze coś tam.
Pomieszane jest, przykryjemy i 5 minut czekamy.
A nie mieszałaś tego.
Pomieszałam przecież.
Mhm. 5 minut czekam.
Sprawdzamy, jak wygląda nasza kasza. Proszę. Jest ugotowana. Szybko, prawda?
Mhm. No i co? Nadaje się już do podania.
I nadaje się do podania z jakimś sosem.
A no troszeczkę jej wyłóż. Tutaj na talerz. Będzie widać. I z sosem, z gulaszem, tak?
Tak, tak.
Bardzo dobra. Do spożycia, zobaczcie. No, z mąki durum, tak? 5 minut i gotowe. Super.